Witam Was gorąco w kolejnym filmie i tutaj bluzy z misiem wiosenne, kolekcje już, ale dalej bluzeczki są na ociepleniu. I tutaj mamy akurat kolorek biały, wcześniej Wam pokazywałam na filmiku kolorek liliowy i za chwilkę będę dodawała również w kolorze różowym. Bluzy, przypomnę, są w trzech rozmiarkach S, M i L. Polski producent, dziewczyny, i tak S do 108, do 112 M, L do 116 w biuście, z tym, że ta L też będzie na XL. Jak zamawiać? Zamawiamy w komentarzu, wpisując kolor plus rozmiar, jak również możecie zamówić w sklepie online www.pinacoladabutik.pl. Przypomnę, kolorki róż, piękna lila i kolorek biały. Bardzo ładnie się dziewczyny prezentują, są na ociepleniu i naprawdę bardzo fajna polska produkcja z fajnym nadrukiem. I jak coś, to też spodnie, dziewczyny, ze mnie są w sprzedaży również w sklepie online z naszyweczką marki polskiej od By Me. Także zapraszamy serdecznie i buziaki.